W dzisiejszym odcinku największa od lat eskalacja konfliktu żydowsko-arabskiego, testament Łukaszenki, ważny wyrok niemieckiego Trybunału, norweska polityka obrony. Trwa największa od lat eskalacja konfliktu żydowsko-arabskiego. Napięta sytuacja ma miejsce od połowy kwietnia, jednak przełomowym momentem był siódmego maja, gdy rozpoczęły się starcia młodzieży arabskiej z izraelską policją na Wzgórzu Świątynnym. Strony obecnie dokonują wzajemnego ostrzału, trwają również zamieszki w mieszanych arabsko-żydowskich miastach. Eskalacja konfliktu ma kilka przyczyn. Po pierwsze to wprowadzone przez policję restrykcje na czas Ramadanu. Po drugie sprawa spodziewanego wyroku Sądu Najwyższego w sprawie eksmisji rodzin arabskich z domów stojących na ziemi należącej przed tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym rokiem do żydowskich organizacji religijnych. Po trzecie wspomniane starcia młodzieży i policji na Wzgórzu Świątynnym.
Wzrost napięć w Jerozolimie stał się detonatorem najnowszej rundy eskalacji konfliktu izraelsko-palestyńskiego, natomiast rzeczywiste przyczyny takie systemowe są głębsze i inne, są związane z sytuacją polityczną w samej Palestynie i rywalizacją polityczną między z jednej strony Hamasem rządzącym w Gazie, a Fatahem rządzącym na zachodnim brzegu. W tym roku miały odbyć się pierwsze od dwa tysiące szóstego roku wybory w autonomii palestyńskiej, prezydenckie i parlamentarne, natomiast rządzący autonomią Fatah odwołał je bezterminowo, czy przesunął je bezterminowo, obawiając się, że mo- może wygrać je Hamas.
Eskalacja konfliktu żydowsko-arabskiego przekłada się bezpośrednio na sytuację polityczną w Izraelu i pogłębia trwający od przeszło dwóch lat kryzys polegający na braku stabilnego rządu.
Zanim doszło do, do starć między Hamasem a Izraelem, wydawało się, że bardzo blisko już jest powołanie opozycyjnego rządu i odsunięcie Benjamina Netanyahu od władzy. Natomiast no, ostrzał z Gazy zasadniczo zmienił sytuację polityczną i uniemożliwił powołanie rządu składającego się, szerokiego frontu składającego się i z prawicy, i z lewicy, i z partii żydowskich, i arabskich. Nawet w normalnych czasach pokojowych tego rodzaju ponadpartyjne, ponad podziałami porozumienie byłoby trudne, natomiast w sytuacji zaostrzenia konfliktu i radykalizacji postaw po obu stronach jest to niemożliwe.
Nic nie wskazuje na rychłe zakończenie się konfrontacji. Kolejny pretekst do dalszej eskalacji nadejdzie piętnastego maja, w rocznicę Nakby. Nakba oznacza katastrofę, jaką dla Palestyńczyków było uzyskanie przez Izrael niepodległości w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Hamas może chcieć powtórzyć marsz powrotu z dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to zwiozła tysiące cywilów, by próbowali sforsować granicę z Izraelem. Więcej w analizie Marka Matusiaka i Karoliny Zielińskiej na o s w kropka waw kropka p l. Link w opisie.
dziewiątego maja Aleksandr Łukaszenka podpisał dekret o obronie i suwerenności ustroju konstytucyjnego, ustalający zasady przejęcia kompetencji prezydenta w przypadku jego śmierci w wyniku zamachu, aktu terrorystycznego, agresji zewnętrznej lub innych działań z użyciem przemocy. Zgodnie z dokumentem, jeśli wystąpią takie okoliczności, to wszystkie organy państwowe będą funkcjonować w oparciu o decyzje podejmowane przez liczącą ośmiu stałych członków Radę Bezpieczeństwa Republiki Białorusi. Jej obradom będzie przewodniczyć premier, a na terytorium kraju zostanie niezwłocznie wprowadzony stan wyjątkowy lub wojenny. Dekret ogranicza uprawnienia premiera, który zgodnie z konstytucją przejmuje kompetencje prezydenta do czasu ogłoszenia nowych wyborów. Wprowadzenie prymatu kolektywnego kierownictwa państwowego z centrum w Radzie Bezpieczeństwa jest gwarancją utrzymania uprzywilejowanej pozycji sektora bezpieczeństwa. Jest to również uspokajającym sygnałem pod adresem Moskwy, że w przypadku wakatu na stanowisku głowy państwa wyżsi funkcjonariusze resortów bezpieczeństwa i obrony mający stałe robocze kontakty z Rosją zapewnią kontynuację ścisłej współpracy w sferze wojskowej oraz bezpieczeństwa. Treść dekretu trudno pogodzić z przepisami białoruskiej konstytucji, która nie przewiduje ani tak szerokich kompetencji Rady, ani ograniczenia roli premiera w przypadku śmierci bądź ustąpienia prezydenta. Dokument wpisuje się również w politykę informacyjną Mińska, kreującą stan rzekomego zagrożenia ze strony Zachodu, czym reżim uzasadnia z kolei konieczność kontynuowania represji wewnątrz kraju. Więcej w analizie Piotra Żochowskiego. W przyszłym tygodniu opublikujemy także materiał o polityce gospodarczej Białorusi. Ważne orzeczenie niemieckiego Federalnego Trybunału Konstytucyjnego dotyczące ustawy o ochronie klimatu. Po raz pierwszy Trybunał uznał realizację polityki klimatycznej, jak i zasad solidarności pokoleń za obowiązki państwa. Bezpośrednim skutkiem orzeczenia jest powrót problematyki klimatycznej jako priorytetu agendy politycznej większości niemieckich partii. Debata na temat przyspieszenia wdrażania zielonej transformacji w R F N będzie jednym z najistotniejszych elementów kampanijnej rywalizacji, a wokół zaprezentowanych w niej rozwiązań będą się koncentrować negocjacje koalicyjne po wyborach. Prowadząca obecnie w większości sondaży opozycyjna Partia Zielonych wykorzystała decyzję Trybunału zarówno do uwiarygodnienia swoich postulatów dotyczących ambitniejszego podejścia do kwestii klimatu, jak i do krytyki rządu C D U C S U S P D, którego dotychczasowe działania nazywa polityką wyhamowywania transformacji energetycznej. Od dwa tysiące osiemnastego roku zagadnienie ochrony klimatu wskazywane jest w sondażach jako jeden z najważniejszych problemów dla niemieckiej opinii publicznej. W ostatnich badaniach ustępowało jedynie pandemii COVID dziewiętnaście. Więcej na temat polityki klimatycznej Niemiec w monitorze wyborczym O S W, a także w raporcie Lider w zadyszce.
Ukazał się także nowy podcast O S W, w którym mówimy o A F D, w tym postulatach tej partii, takich jak wyjście Niemiec z Unii, czy jej podejściu do Polski. Podcast jest do odsłuchania na Spotify, a także na YouTubie. Link pozostawiamy w opisie. Norwegia stopniowo rezygnuje z zimnowojennych ograniczeń w sferze obronności. Kraj intensyfikuje kooperację wojskową z U S A, co wyraża podpisanie między tymi krajami porozumienia o współpracy wojskowej, które daje amerykańskim wojskom dostęp do norweskiej infrastruktury militarnej. Z perspektywy Stanów Zjednoczonych północna flanka NATO to coraz ważniejszy obszar powstrzymywania Moskwy. Oslo z coraz większym niepokojem przygląda się militaryzacji rosyjskiej Arktyki oraz podwyższonej aktywności tamtejszej marynarki i sił powietrznych wzdłuż norweskich wybrzeży. W ostatnich latach rosyjskie manewry na dalekiej północy obejmowały strzelania morskie w norweskiej wyłącznej strefie ekonomicznej, wzmożenie operacji podwodnych, walkę radioelektroniczną czy symulowanie ataków powietrznych na cele w Norwegii. Północna flanka NATO odgrywa coraz większą rolę w bezpieczeństwie obszaru euroatlantyckiego. Siły rosyjskie zgromadzone w północnym okręgu wojskowym stanowią nie tylko zagrożenie konwencjonalne dla Norwegii, lecz także nuklearne dla całego NATO, w tym U S A i Kanady, ze względu na okręty podwodne z międzykontynentalnymi pociskami balistycznymi przenoszącymi głowice jądrowe. Federacja Rosyjska konsekwentnie zwiększa swoją obecność wojskową w Arktyce i aktywność militarną wzdłuż granic Norwegii. Więcej w opracowaniu Piotra Szymańskiego, które linkujemy w opisie. To na dzisiaj wszystko. Zachęcamy do subskrybowania tego kanału oraz do odwiedzenia o s w kropka waw kropka p l. Tam więcej analiz i komentarzy. Do usłyszenia następnym razem.